Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza zaprosiła do Olsztyna Czesława Siekierskiego, ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Przedstawiciele samorządu, producentów i hodowców mieli szereg tematów do poruszenia, między innymi związanych z polityką Unii Europejskiej.
Kwestia rentowności, kwestia tego, co w perspekt- nowej perspektywie po dwa tysiące dwudziestym siódmym się szykuje, to zmniejszenie białka zwierzęcego, to jest kurs już niekorzystny dla naszych hodowców, że pójdą cięcia, redukcja stada.
W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele wszystkich rad powiatowych rolniczego samorządu, przedstawiciele władz parlamentarnych, wojewódzkich, lokalnych oraz instytucji wspierających rolnictwo.
Będę mógł panu ministrowi przynajmniej pomóc w rozeznaniu się na terenie naszego województwa, jakie są bieżące problemy związane z problemami instytucjonalnymi, tam gdzie są wypłacane środki za odszkodowania z tytułu chociażby suszy, to też Urząd Wojewódzki, tak więc ta moja obecność też tutaj jest bardzo potrzebna.
Była to pierwsza wizyta na Warmii i Mazurach szefa resortu rolnictwa i rozwoju wsi, który funkcję pełni od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wydarzenie było więc okazją do podsumowania działań zrealizowanych przez ministerstwo w tym czasie.
Poprawiliśmy sprawę opłacalności produkcji w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo do produkcji zboża i sprzedaży zboża wprowadziliśmy dopłaty dwa miliardy sto milionów.
Nie mogło również zabraknąć wątku Europejskiego Zielonego Ładu, którego założenia udało się zmienić między innymi na skutek protestów producentów i hodowców.
Postulaty protestujących rolników, ale no, także ta siła tego, tych protestów była wyjątkowo duża, bo też w tej sprawie protestowali rolnicy i francuscy, i niemieccy, i belgijscy.
Nie sposób też nie wspomnieć o kierunkach zmian wspólnej polityki rolnej w nowej perspektywie finansowej, które z uwagą obserwuje Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza.
Idzie się takim kursem odejścia od płatności dla rolnictwa środków, które były przeznaczone, jak powiedzieliśmy, do Unii w siedemdziesięciu procentach budżetu, natomiast teraz około trzydziestu procent, przekierowane na inne, przemodelowane środki, przekierowane na inne działania niezwiązane z produkcją towarową.
Podczas spotkania poruszono także między innymi tematy dopłat do prosiąt, niższych wysokości wsparcia do tak zwanych ekoschematów, a także coraz liczniejszych ataków wilków na bydło. Wizyta Czesława Siekierskiego w Olsztynie zamknęła cykl spotkań z rolnikami we wszystkich województwach, zainicjowany przez Izby Rolnicze.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.